Jeżeli z swojego komputera korzystają dzieci, warto zadbać o kontrolę rodzicielską. Będzie Ci do tego potrzebny program Benjamin. Po pobraniu zainstaluj ten program. Zapamiętaj ustalone w nim hasło, by móc go później uruchomić. Po instalacji otrzymasz informację, że program będzie ważny przez 14 dni, a jeśli chcesz korzystać z niego dłużej, musisz wykupić licencję. Po uruchomieniu możesz ograniczać czas dostępu do internetu, blokować dostęp do komunikatorów, e-maili czy pobierania plików z internetu.